Chwała Bogu, dzień dobry Państwu, z tej strony Damian Danielak, obywatele nieba kropka p l. W dzisiejszym filmie chciałbym się odnieść do takiego wydarzenia, które będzie miało niedługo miejsce, jak tęczowe nabożeństwo. Co jakiś czas może zauważą Państwo, że będę zerkać w pewną stronę. Tutaj mam laptopa, Państwo tego nie widzą, ale będę spoglądał na laptopa, żeby wyczytać pewne informacje w związku z tęczowym nabożeństwem. Co to jest to tęczowe nabożeństwo? Tęczowe nabożeństwo jest to wydarzenie, które co roku odbywa się w parafii ewangelicko-augsburskiej w Krakowie, parafii Świętego Marcina. I wydarzenie jest to co roku organizowane z taką organizacją jak Wiara i Tęcza. Ma ono na celu modlitwę za tak zwanymi osobami L G B T, czyli tam homoseksualistami, biseksualistami, osobami transseksualnymi. Ja może tutaj właśnie przeczytam szczegółowo, jak to wydarzenie jest opisane w internecie. Omówię też, czym tak naprawdę jest organizacja Wiara i Tęcza i odnoszę, odniosę się do tego wydarzenia. Powiem, co na ten temat myślę. Zatem zapraszam na tęczowe nabożeństwo, które odbywa się w naszej parafii od siedmiu lat. Jest przygotowane. Znaczy, nie ja zapraszam, tylko czytam tutaj informacje, które odbywa się w naszej parafii od siedmiu lat i jest przygotowane we współpracy z Fundacją Wiara i Tęcza oraz wszystkimi, którym bliska jest troska o L G B T i ich rodziny. Naszą modlitwą chcemy zwrócić uwagę na coraz częstsze przypadki łamania praw człowieka oraz inspirować do przeciwdziałania przejawom dyskryminacji. Naszym chrześcijańskim zobowiązaniem jest konieczność zdecydowanego opowiedzenia się przeciw wszelkim formom przemocy i dyskryminacji lesbi-, lesbijek, gejów, osób biseksualnych i trans-, transseksualnych oraz ich rodzin, zarówno w Kościele, jak i w społeczeństwie. Przykazania Jezusa, aby kochać Boga i bliźniego, e, przykazanie Jezusa, aby kochać Boga i bliźniego, jest podstawowym przesłaniem Nowego Testamentu. I tutaj jest nawiązanie do Ewangelii Mateusza, rozdziału dwudziestego drugiego, wersetów od trzydziestego szóstego do czterdziestego. E, jest to dla nas punkt odniesienia dla wszelkich biblijnych wskazań. W dniu siedemnastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku Światowa Organizacja Zdrowia wykreśliła homoseksualność z międzynarodowej klasyfikacji chorób.
Na pamiątkę tego wydarzenia ustanowiono Międzynarodowy Dzień Przeciw Homofobii, Bifobii i Transfobii, z angielskiego IDAHOBIT, którego celem jest zwrócenie uwagi społeczeństwa na dyskryminację i przemoc, której doświadczają osoby L G B T. Kościół wierny przykazaniu Jezusa Zbawiciela jest pojednaną różnorodnością, w której każdy człowiek ma swój bezpieczny dom. Jest tutaj nawiązanie do listu do Galacjan, trzeciego rozdziału, dwudziestego ósmego wersetu. Zapraszam do wspólnej modlitwy szesnastego maja dwa tysiące dwudziestego roku o godzinie siedemnastej online. I tutaj podpisano ksiądz doktor Roman Pracki. No jakie mamy tutaj informacje? Mamy informację o tym, że w parafii ewangelicko-augsburskiej w Krakowie, w parafii luterańskiej będzie miało nabożeństwo, by modlić się za osoby homoseksualne, by sprzeciwiać się temu, jak one są no, prześladowane, bite, dyskryminowane. I, tak powiem, samo to nie jest niczym złym, bo no, mamy takie y, sytuacje, y, wydarzenia, y, gdzie ktoś za y, homoseksualizm y, zostanie na przykład y, pobity. Y, Chrześcijanie absolutnie nie mogą y, czegoś takiego pochwalać i sam jako chrześcijanin sprzeciwiam się stosowaniu przemocy tylko ze względu na to, że y, ktoś jest na przykład homoseksualistą, prawda? I no tutaj niby wszystko ładnie, sprzeciwiają się przemocy wobec tych ludzi. Zapraszają ich do kościoła, wskazując, że Kościół jest też na nich otwarty. I oczywiście Kościół powinien być otwarty na takich ludzi. Jezus był otwarty na różnego rodzaju grzeszników. Jezus, jak, sam, jak sama Biblia wskazuje, nikogo nie odrzuca precz. No i jest to dobry, dobry kierunek, ale brakuje mi tutaj jednej bardzo ważnej informacji, że Kościół jest też od tego, by piętnować grzech. Kościół e, kocha grzeszników, ale nienawidzi grzechu. I brakuje mi tutaj informacji o tym, że homoseksualistom powinien być wskazywany Jezus, powinna, powinna być głoszona Ewangelia, by ci ludzie odwrócili się od grzechu homoseksualizmu. Nie ukrywajmy, że e, tutaj Biblia, Słowo Boże mm, jest bezwzględna. Homoseksualizm jest w Biblii nazywany grzechem. Tutaj też jest nawiązanie do tego, że siedemnastego maja W H O, Światowa Organizacja Zdrowia, wykreśliła homoseksualizm z listy chorób. Ja bym tutaj przy okazji proponował się zainteresować, w jaki sposób to przebiegało. No, ale tak ogólnie wszystko wydaje się dość ładne, poza tym, co, co powiedziałem, że brakuje informacji o, o, o tym, że homoseksualistów należy ewangelizować, że należy im mówić, by odwrócili się od grzechu. Ale przyjrzyjmy się szerzej tej organizacji Wiara i Tęcza. Ja sobie pozwoliłem tutaj wejść na ich stronę i zobaczmy, co oni mówią o sobie. Działamy na rzecz chrześcijan homoseksualnych, biseksualnych i transpłciowych, opowiadając się za pełną, uwaga, i tu nie jest jakaś, nie jest użyte słowo tolerancja, ale za pełną akceptacją osób L G B T, L G B T Q w, koście-, w kościołach i e, w społeczeństwie. Zatem oni nie, nie tyle co ważą, walczą o y, tolerancję dla, dla siebie, ale walczą również o akceptację, byśmy też akceptowali ich grzech. I dalej y, o sobie napisali. Uważamy, że każda orientacja seksualna i tożsamość płciowa jest darem od Boga i można ją pogodzić z wiarą. No, ja z tym zdaniem, delikatnie mówiąc, nie zgadzam się. Sprzeciwiamy się wszelkim formom dyskryminacji osób L G B T, zwłaszcza motywowanej religijnie. I tutaj dalej bardzo mocne słowa. Dążymy do stworzenia przyjaznego środowiska, w którym polscy chrześcijanie L G B T Q będą czuć pełną akceptację, również ze swoją seksualnością, i w którym będą mogli rozwijać swoją wiarę i życie duchowe. Staramy się też przyspieszyć zmianę nauczania kościołów w sprawie akceptacji związków jednopłciowych, związków osób transpłciowych, a także uznania pełnej wartości rodzin zakładanych przez y, y, osoby L G B T. No to słuchajcie, gruba jazda, zaraz się do tego odniosę. I tu ostatnie zdanie. Wierzymy, że zmieniając świadomość wewnątrz kościołów, przyczyniamy się do zwiększenia poziomu tolerancji i akceptacji w całym społeczeństwie. I no, widzimy, jakie cele ma ta organizacja. I tutaj parafia ewangelicko-augsburska w Krakowie, wchodząc we współpracę już wieloletnią z organizacją Wiara i Tęcza, wysyła jasny komunikat do społeczeństwa, do świata, do mediów. Ten komunikat brzmi następująco.
Kościół nie będzie zmieniał homoseksualistów. To homoseksualiści, a konkretnie mm, aktywiści homoseksualni, bo to nie jest to samo, ym, ludzie spod znaku tęczy, będą zmieniać nauczanie Kościoła. I to jest absolutnie nie do zaakceptowania. To Kościół powinien zmieniać homoseksualistów, to Kościół powinien głosić tym ludziom Ewangelię, to Kościół powinien wskazywać na Jezusa Chrystusa i Jego ofiarę dla homoseksualistów, by ci ludzie odwrócili się od swojego grzechu. I jak wiecie, jednym z celów jest, uwaga, zmiana nauczania kościołów, więc uważam, że czymś absurdalnym i złym jest współpraca z tymi środowiskami. A druga, uwaga, tutaj cytat, a także uznania pełnej wartości rodzin zakładanych przez osoby L G B T. I zauważcie, tu pada słowo rodzin, a nie związków. Zatem ci ludzie również dążą, tak to rozumiem, do adopcji dzieci, więc idą bardzo daleko. Oczywiście stosują tutaj taką metodę małych kroków, że starają się przyspieszyć, że no, będą to robić powolutku, powolutku, ale chcą tutaj właśnie zmienić nauczanie kościołów. Wiecie, ja rozumiem, jeszcze rozumiałbym sytuację, gdyby do księdza, pastora przyszła jakaś grupa ludzi, które odczuwają popęd do osób tej samej płci i ci ludzie powiedzieliby, że chcą, by się za nich pomodlono, że chcieliby, by modlono się za to, by Bóg, Duch Święty, by zmienił ich serca, a co za tym idzie orientację, albo żeby chociaż ci ludzie też powiedzieli, że mm, chcą, by Duch Święty, Bóg dał im siły, wytrwałości w zachowaniu czystości seksualnej. Ja taką sytuację rozumiem, rozumiem takich homoseksualistów, ale w tym przypadku mamy ludzi, którzy akceptują grzech, chcą żyć w tym grzechu i jeszcze chcą, by Kościół ten grzech akceptował. Jest to absolutnie nie do zaakceptowania.
Co dalej? To jest, jeśli miałbym tu użyć porównania, to jest to dla mnie podobne do sytuacji, jak przyszłaby do osoby duchownej, czyli pastora, księdza, grupa kobiet, które zdradzają swoich mężów. I te kobiety mówią następująco: no, jesteśmy tutaj krytykowane za to, co robimy. Wiele osób, w tym osób z rodziny, odwróciło się od nas. Niektóre z nas zostały pobite przez naszych mężów. Prosimy o modlitwę. I to jeszcze, jeśli tyle by powiedziały, to miałoby sens, ale no, absurdem by było, gdyby te kobiety chciały zmienić nauczanie kościołów w sprawie wierności małżeńskiej, w sprawie małżeństwa. I też absurdem by było, gdyby te kobiety chciały nadal zdradzać swoich mężów. Coś takiego nie ma nic wspólnego z chrześcijaństwem. Chrześcijaństwo polega na pokucie, czyli odwróceniu się od grzechów i Kościół mm, osobom zdradzających swoich mężów i żony, a także osobom, które mm, dopuszczają się e, czynów homoseksualnych, e, współżyjąc z osobami tej samej e, płci, takie osoby, takim osobom powinno wskazywać się na Boga. Takim osobom powinno mówić się, że żyją w grzechu i powinno się wskazywać na to, że powinno się wskazywać na to, że Jezus może rozwiązać ich problemy. No niestety nie widziałem nigdy tego nabożeństwa. Być może, być może jest tam mówione w kościele, że, że ci ludzie żyją w grzechu. Być może, być może mówi się tym ludziom, że Jezus może rozwiązać ich problemy, ich grzechy. A jeśli nie, no to bardzo źle świadczy o parafii ewangelicko-augsburskiej w Krakowie, o duchownych tej parafii. I to, co mnie cieszy, to fakt, że to wydarzenie ma być transmitowane online, ponieważ jest napisane nabożeństwo tęczowe online. Ja bardzo chętnie zobaczę, <clears throat> jak będzie to przebiegało i mam nadzieję, że tym ludziom będzie również głoszone to, że żyją w grzechu, że powinni odwrócić się od grzechu i że Jezus Chrystus jest dla nich rozwiązaniem, bo na tym polega e, prawdziwa chrześcijańska miłość, a nie na akceptacji grzechu i poklepywaniu po plecach. Zostańcie z Bogiem.